Hej, cześć, witajcie, ja Oes i witam was w przedostatnim odcinku kalendarza adwentowego. Dzisiaj otwieramy odcinek, znaczy otwieramy okienko o to 23. Dzisiaj pierwszy dzień zimy i wiem, co będzie w tym, gdyż na widoku tam z pudełka będzie. Wiem, co to będzie, więc cóż, otwieramy i co tam jest w środku? No, zgadłem, Gong Droid. To teraz oczywiście otwieram. No więc widzimy się po cięciu oraz jak to złożę. No więc widzimy się po cięciu. No i więc cóż, tak wygląda Gong Droid. Ogólnie jest to ten słynny droid, który tak robił gong, gong i też się pojawił w pałacu Jabby. Jest on na taki prezencik, bardzo fajnie wygląda. Ma tylko jedno oko, ale tego to już nie wiem. No więc już ogólnie bardzo fajne, nie ma się do czego przyczepić. Outro również wiem, co będzie, gdyż... He. Ale tego to już się dowiemy. No więc cóż, to by było na tyle. Widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Narcia.